Czarny kaptorko, zanieś dla dziadka garnek miodo, spieprzaj dziado. Jak zaniesiesz, to dostaniesz snickersa, za snickersa to ja tobie nawet do dupy godzili wlazę. Skocz po drodze do Biedronki i kop mi kaczora Donalda. Po cholerę, bo jest fajny dodatek gowno King Konga, ja ci korwa dam gowno King Konga. To daj, zaraz ci dam, ale w mordę. Nie bij mnie proszę, bo co korwa, bo jestem twoim starym, to kopisz mi Donalda, inaczej cię wydziedziczę. Ta jasne, może jeszcze frytki do tego? Nie zaszkodzi, tylko poproś do keczopo. Ja cię zaraz zapierdolę. Zaraz wezmę pasek idź i złoję dopsko smarkaczo, morda klapko. Ja idę gdzie mój kaptorek, w dopie o murzyna, bo ci nie kopię kaczora Donalda. Ja już mówię, jest koło sracza, tylko kop mi kaczora Donalda. Może kopię, ale masz mi zwiększyć kieszonkowe. To zdzierstwo w brzydki dzień, ale dobrze, zgadzam się. No ja myślę. Ja spadam na racwelo jebany w dopę przez godzinę. Do widzenia syno. Idę po kaptorek i napierdalam do dziadka. Wybaczcie mojemu staremu, on jest pojebany, ale niestety rzuciła go godzina i przeżywa ciężkie chwile.
Jesteś szalona. Jesteś szalona.